Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się na chwilę, patrząc na wschód słońca, i poczułeś, że coś w tobie się rozjaśnia? Kiedy miałem 60 lat, siedziałem na ławce w parku w Warszawie, czując, że moje dni stały się szare. Życie wydawało się ciężkie, a radość gdzieś uciekła. Ale pewnego dnia podziękowałem sprzedawcy w sklepie za uśmiech. I jego reakcja sprawiła, że coś we mnie drgnęło. Zdałem sobie sprawę, że wdzięczność, nawet za najmniejsze rzeczy, może odmienić serce. Teraz, w wieku 80 lat, odkryłem, że codzienne praktykowanie wdzięczności zmienia życie. I chcę podzielić się tym z Tobą. Mam na imię Stanisław Nowak, mam 80 lat. I większość życia spędziłem między Warszawą a Gdańskiem, pracując jako ogrodnik i pomagając ludziom cieszyć się pięknem natury. Po 60 czułem, że tracę energię, a smutek czasem brał górę. Stasiu, mówiłem sobie, musisz coś zmienić. Zacząłem praktykować wdzięczność. I to stało się moją siłą. Moi przyjaciele pytają, Stanisław, jak ty to robisz? Że zawsze masz tyle spokoju i uśmiechu? W tym filmie opowiem Ci o 5 prostych rytuałach wdzięczności, które odmieniły moje życie po 60, z praktycznymi wskazówkami, które możesz zacząć stosować już dziś. Przejdziemy przez te rytuały razem, krok po kroku, z pomysłami tak prostymi, że nie potrzebujesz niczego poza odrobiną chęci. To tak łatwe, że możesz poczuć różnicę już za kilka dni. Wyobraź sobie, za miesiąc budzisz się z lżejszym sercem. Twoje dni są pełne ciepła, a ludzie zauważają twój blask. Brzmi pięknie, prawda? Weź filiżankę herbaty albo kawy. Jeśli wolisz, usiądź wygodnie. I zaczynamy. Pierwszy rytuał wdzięczności, który zmienia życie, to gwiazdka gwiazdka, dziękowanie za codzienne drobiazgi. By dostrzec piękno, gwiazdka gwiazdka. Po 60 łatwo skupić się na tym, co boli, zdrowie, rachunki, czy samotność, ale zauważanie małych rzeczy, jak ciepły koc czy smaczna zupa, zmienia twoje spojrzenie na świat. To nie usuwa problemów, ale sprawia, że stają się lżejsze. Moja przyjaciółka Zofia, lat 78 z Krakowa, jest tego przykładem.
Ciągle martwiła się o przyszłość. Stasiu, mówiła, nie widzę nic dobrego. Zasugerowałem, by co wieczór zapisała 3 rzeczy, za które jest wdzięczna. Teraz moje dni są jaśniejsze, odpowiedziała. Zofia zapisuje proste rzeczy i mówi, że jej serce jest spokojniejsze. Jak to zrobić? Każdego wieczoru poświęć od 3 do 5 minut, by zapisać lub pomyśleć o 3 rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Dziękuję za słońce, za rozmowę z wnukiem, za zdrowie. Jeśli nie lubisz pisać, powiedz to na głos przed snem. Zacznij od prostych spraw. Mam dach nad głową. Jedzenie. Jestem tu. Rób to o stałej porze. Na przykład po kolacji. Jeśli nie masz pomysłu, rozejrzyj się. Zdjęcie rodziny. Kwiat w doniczce. Ciepła herbata. Jeśli jesteś smutny, powiedz, dziś było ciężko, ale dziękuję za siłę. Użyj małego zeszytu przy łóżku lub kartki. Jeśli mieszkasz z kimś, podziel się jednym dziękuję, dzięki za pomoc przy obiedzie. Jutro spróbuj przez 2 minuty podziękować za coś. Mój sąsiad Jan, lat 80. z Gdańska, zrobił to. Stasiu, mówi, mój zeszyt to moja radość. Jan był przygnębiony. Teraz widzi piękno każdego dnia. Dlaczego to działa? Codzienna wdzięczność zwiększa szczęście o 20% i zmniejsza negatywne myśli. Jak pokazują badania, ja zapisuję co wieczór i moje serce jest pełne. Zofia, lat 78 mówi, dziękowanie to moja cisza. Spróbuj tego rytuału, a twój świat się rozjaśni. Drugi rytuał to gwiazdka, gwiazdka, wyrażanie wdzięczności innym. By budować więzi, gwiazdka, gwiazdka. Po 63 samotność może nas przytłaczać. Ale proste dziękuję, skierowane do sąsiada, przyjaciela czy rodziny wzmacnia relacje i rozgrzewa serce. To nie tylko sprawia, że inni się uśmiechają, ale i ty czujesz się bliżej ludzi. Mój przyjaciel Piotr, lat 79 z Poznania, pokazuje, jak to działa. Czuł się odcięty od świata. Stasiu, powiedział, nikt mnie nie zauważa. Zasugerowałem, by podziękował komuś każdego dnia. Teraz mam więcej przyjaciół, odpowiedział. Piotr dziękuje listonoszowi czy wnukom. I mówi, że czuje się częścią wspólnoty.
Jak to zrobić? Każdego dnia powiedz dziękuję komuś za coś konkretnego. Dzięki za uśmiech sąsiadowi lub dzięki za telefon córce. Rób to osobiście, przez telefon, albo napisz wiadomość. Zacznij od jednej osoby dziennie lub 3 razy w tygodniu. Jeśli jesteś nieśmiały, jeśli możesz, napisz karteczkę, dzięki za pomoc. Aniu, trzymaj listę kontaktów pod ręką, by pamiętać. Jeśli mieszkasz daleko, wyślij SMS lub zadzwoń. Dzięki, że jesteś. Jeśli nie wiesz komu, podziękuj w sklepie. Zapisz, komu podziękowałeś. Dziś podziękowałem Zosi i się ucieszyła. Jeśli nie odpowiedzą, nie zrażaj się. Spróbuj z kimś innym. Jutro podziękuj jednej osobie. Moja kuzynka Maria, lat 77 z Lublina, zrobiła to. Stasiu, mówi, moje dziękuję to moje mosty. Maria czuła się samotna. Teraz ma wokół siebie ludzi. Dlaczego to działa? Wyrażanie wdzięczności wzmacnia relacje o 25% i zmniejsza samotność. Według badań, ja dziękuję sąsiadom i czuję się bliżej nich. Piotr, lat 79 mówi, dziękuję to moja magia. Spróbuj tego rytuału, a twoje więzi rozkwitną. Te dwa rytuały, dziękowanie za drobiazgi i innym, to już mocny początek, by wdzięczność zmieniła twoje życie. Ale jest jeszcze więcej sposobów, by wnieść więcej radości po 60 tcze. Ciąg dalszy za chwilę. Kolejny rytuał, który może sprawić, że wdzięczność zmieni twoje życie. To gwiazdka gwiazdka, refleksja nad przeszłymi wyzwaniami. By docenić swoją siłę, gwiazdka gwiazdka. Po 60 tcze łatwo wracać myślami do trudnych chwil, straty, choroby, czy niepowodzenia i czuć żal. Ale podziękowanie za to, co przetrwałeś i czego się nauczyłeś, buduje poczucie dumy i spokoju. To nie oznacza zaprzeczania bólowi, ale dostrzeżenie, że jesteś silniejszy, niż myślisz. Moja przyjaciółka Krystyna, lat 76 z Wrocławia, pokazuje, jak to działa. Ciągle rozpamiętywała trudne lata. Stasiu, mówiła, moje życie było ciężkie. Zasugerowałem, by podziękowała za swoją wytrwałość. Teraz czuję się silniejsza, odpowiedziała. Krystyna myśli o przeszłości z wdzięcznością i mówi, że jej serce jest lżejsze.
Jak to zrobić? Raz w tygodniu poświęć od 5 do 10 minut, by pomyśleć lub zapisać jedno wyzwanie, które pokonałeś, chorobę, stratę, czy trudny czas. Zastanów się, czego mnie to nauczyło, jak mnie wzmocniło, na przykład, dziękuję za tamten trudny rok, bo nauczyłem się cierpliwości. Jeśli pisanie jest trudne, opowiedz to sobie lub bliskiej osobie. Rób to w spokojnym momencie, jak popołudnie z herbatą. Jeśli wspomnienia bolą, zacznij od czegoś małego. Dziękuję, że przetrwałem przeziębienie. Użyj zeszytu lub kartki, by zapisać refleksję. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, pomyśl o chwili, gdy pomogłeś komuś, to też siła. Zapisz, jak się czujesz, podziękowałem za moją odwagę. I jestem dumny. Jeśli masz rodzinę, podziel się historią, dziękuję za tamten czas, bo jestem tu. Jutro poświęć 2 minuty na jedno wspomnienie. Mój sąsiad Andrzej, lat 81 z Torunia, zrobił to. Stasiu, mówi, moja przeszłość to moja moc. Andrzej był zgorzkniały. Teraz żyje z dumą. Dlaczego to działa? Refleksja nad wyzwaniami zwiększa samoocenę o 20% i przynosi spokój. Jak pokazują badania, ja dziękuję za moje trudności i czuję się cały. Krystyna, lat 76 mówi, moje wyzwania to moje medale. Spróbuj tego rytuału, a twoja siła zabłyśnie. Czwarty rytuał to gwiazdka, gwiazdka, docenianie teraźniejszości. By żyć pełniej, gwiazdka, gwiazdka. Po 63 często żyjemy przeszłością lub martwimy się o przyszłość. Ale podziękowanie za to, co masz teraz, chwilę, zapach kawy, śmiech wnuka, pozwala smakować życie i czuć się żywym. To zakotwicza cię w tu i teraz i nadaje dniom wartość. Mój przyjaciel Marek, lat 80. z Łodzi, jest tego przykładem. Zawsze martwił się o jutro. Stasiu, powiedział, nie umiem się cieszyć. Zasugerowałem, by podziękował za coś w danej chwili. Teraz każdy dzień jest skarbem, odpowiedział. Marek dziękuje za promień słońca czy ciepły obiad. I mówi, że jego życie jest bogatsze. Jak to zrobić? Każdego dnia poświęć od 2 do 3 minuty, by zauważyć coś w teraźniejszości i podziękować. Dziękuję za tę herbatę, albo dziękuję za śpiew ptaków.
Rób to w codziennej chwili, jak przy jedzeniu czy spacerze. Jeśli możesz, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i powiedz dziękuję w myślach lub na głos. Jeśli jesteś zajęty, zrób to przy prostej czynności, jak mycie naczyń. Użyj zmysłów, dotknij miękkiego swetra, posłuchaj wiatru, posmakuj jabłka, zapisz krótką notatkę. Dziś dziękuję za ciepło w domu. Jeśli trudno ci zacząć, podziękuj za coś fizycznego, dziękuję za moje nogi, które chodzą. Jeśli mieszkasz w hałaśliwym miejscu, znajdź cichy kąt lub zamknij oczy na moment. Podziel się wdzięcznością. Dziś dziękuję za ten spacer. Jutro podziękuj za coś, co widzisz lub czujesz. Moja kuzynka Halina, lat 74 z Białegostoku, zrobiła to. Stasiu, mówi, teraźniejszość to mój dar. Halina była rozproszona. Teraz cieszy się każdym dniem. Dlaczego to działa? Docenianie teraźniejszości zwiększa zadowolenie z życia o 25% i zmniejsza niepokój. Według badań, ja dziękuję za teraz i moje dni są pełne. Marek, lat 80. mówi, chwila to mój skarb. Spróbuj tego rytuału, a twoje życie rozkwitnie. Te rytuały, dziękowanie za drobiazgi, innym, za wyzwania i teraźniejszość, to już mocna podstawa, by wdzięczność zmieniła twoje życie. Ale jest jeszcze jeden rytuał, który łączy wszystko i sprawia, że każdy dzień po 63 jest pełen radości. Ciąg dalszy za chwilę. Ostatni rytuał, który sprawia, że wdzięczność zmienia życie, to gwiazdka gwiazdka, dzielenie się wdzięcznością, by inspirować innych, gwiazdka gwiazdka. Po 63 wielu z nas zastanawia się, co po sobie zostawimy, nie tylko rzeczy, ale coś, co dotknie serca innych. Dzielenie się wdzięcznością z rodziną, przyjaciółmi czy nawet nieznajomymi nie tylko wypełnia cię radością, ale też zachęca innych do dostrzegania dobra. Twoje dziękuję staje się iskrą, która rozświetla życie wokół. Moja przyjaciółka Zofia, lat 79 z Gdańska, pokazuje, jak to działa. Czuła się bez znaczenia po przejściu na emeryturę. Stasiu, mówiła, kto mnie potrzebuje? Zasugerowałem, by podzieliła się wdzięcznością z wnukami.
Teraz moja rodzina jest bliżej, odpowiedziała. Zofia pisze listy z podziękowaniami i mówi, że jej życie ma sens. Jak to zrobić? Raz w tygodniu poświęć od 5 do 10 minut, by podzielić się wdzięcznością, napisz list. Opowiedz historię lub zrób gest. Jak podarowanie kwiatka z dziękuję. Na przykład, dzięki, synu, za twoją cierpliwość. Wybierz kogoś bliskiego, dziecko, przyjaciela, sąsiada i bądź konkretny. Dziękuję za pomoc z zakupami. Zrób to osobiście, przez wideorozmowę, albo napisz wiadomość. Rób to regularnie, na przykład w niedzielę. Jeśli chcesz inspirować więcej, podziel się refleksją w klubie seniora lub na WhatsAppie, jeśli używasz. Zapisz, co zrobiłeś. Podziękowałem wnuczce. I się uśmiechnęła. Jeśli pisanie jest trudne, nagraj głosową wiadomość lub powiedz to twarzą w twarz. Jeśli mieszkasz sam, napisz do kogoś daleko lub podziękuj w sklepie. Jutro pomyśl, komu możesz podziękować. Mój przyjaciel Kazimierz, lat 82 z Wrocławia, zrobił to. Stasiu, mówi, moje dziękuję buduje mosty. Kazimierz czuł się zapomniany. Teraz jest inspiracją dla innych. Dlaczego to działa? Dzielenie się wdzięcznością zwiększa poczucie celu o 20% i wzmacnia więzi. Jak pokazują badania, ja dzielę się wdzięcznością i moje życie ma większy sens. Zofia, lat 79 mówi, moje listy to moja spuścizna. Spróbuj tego rytuału, a twoje życie rozbłyśnie. Mając te 5 rytuałów, dziękowanie za drobiazgi, innym, za wyzwania, teraźniejszość i dzielenie się wdzięcznością, chodzi o to, by wpleść je w swoje życie, tak by stały się naturalne, jak poranna herbata czy wieczorny spacer. Nazywam to planem wdzięczności, który sprawia, że dni po 60 są pełne spokoju i radości. Wielu myśli, że wdzięczność to coś trudnego lub że nie ma za co dziękować. Ale te proste kroki pokazują, że każdy może to robić. Moja sąsiadka Helena, lat 75 z Warszawy, jest tego dowodem.
Czuła się przytłoczona życiem. Stasiu, mówiła, nie widzę sensu. Pokazałem jej ten plan. Teraz moje dni są pełne światła, odpowiedziała. Helena zapisuje, dziękuję i dzieli się. I mówi, że jej serce jest pełne. Jak stworzyć taki plan? Włącz te rytuały w swój dzień. Wieczorem zapisz 3 drobiazgi, za które jesteś wdzięczny: słońce, obiad, zdrowie. Każdego dnia podziękuj komuś, sąsiadowi, przyjacielowi, rodzinie. Raz w tygodniu pomyśl o wyzwaniu, które pokonałeś. Dziękuję za moją siłę. Codziennie doceń chwilę. Dziękuję za tę kawę. Raz w tygodniu podziel się wdzięcznością. Napisz list lub opowiedz. Trzymaj wszystko pod ręką, zeszyt na stole. Listę kontaktów, kartki na listy. Rób te kroki codziennie lub co kilka dni. Zależnie od energii. Jeśli masz mało czasu, wybierz jeden, dziękuję lub notatkę. Jeśli zapomnisz, przyklej karteczkę na lodówkę. Dziś wdzięczność. Poproś bliskich o przypomnienie, powiedz mi, za co dziękujesz. Jutro zacznij od jednego kroku. Podziękuj lub zapisz. Moja kuzynka Maria, lat 77 z Katowic, robi to. Stasiu, mówi, mój plan to moja radość. Maria była smutna. Teraz promienieje. Dlaczego ten plan działa? Sprawia, że wdzięczność staje się nawykiem i wypełnia życie sensem. Badania pokazują, że regularna wdzięczność poprawia samopoczucie o 30% u seniorów. Ja stosuję ten plan, zapisuję, dziękuję, dzielę się i moje dni są pełne. Helena, lat 75 mówi, mój plan to moje serce. Jak utrzymać ten plan na dłuższą metę? Gdy zaczynałem po 60, myślałem, czy to się uda, ale zacząłem od jednego, dziękuję, i stało się to częścią mnie. Krystyna, lat 76 z Wrocławia, potwierdza, Stasiu, myślałam, że to za dużo, ale jeden zapis. I teraz nie przestaję. Zacznij od małego, tydzień zapisów. W kolejnym dodaj podziękowanie. Jeśli jesteś zmęczony, rób jeden krok dziennie. Włącz to w życie. Zapisuj przy herbacie.
Dziękuj na spacerze. Spraw, by było przyjemne. Słuchaj muzyki przy pisaniu. Zjedz ciastko po rozmowie. Andrzej, lat 81 mówi: z wdzięcznością wszystko łatwiejsze. Jeśli czujesz się przytłoczony, bądź łagodny dla siebie, mały krok wystarczy. Dołącz do grupy seniorów, by dzielić się wdzięcznością. Jeśli chcesz więcej, ten plan zmienił moje życie. I wiem, że zmieni twoje. Co dalej? Spróbuj jednego rytuału jutro, może podziękuj lub zapisz. Podziel się w komentarzach, za co jesteś wdzięczny? Jak się czujesz? Twoje historie inspirują, a ja czytam każdy komentarz. Jeśli ci się podobało, daj kciuk w górę, kciuk w górę i zasubskrybuj kanał po więcej porad. Na koniec, z serca, wdzięczność to skarb, a ty zasługujesz na szczęśliwe życie. Te rytuały to kroki do jaśniejszych dni. Maria, lat 77 mówi: Stasiu, dziękuję za moje dziękuję. Żyję. Jej uśmiech to moja nagroda. Spróbuj jednego kroku jutro, tylko jednego. Twoje serce, twoje życie podziękują ci. Do zobaczenia. Bądź wdzięczny i pełen nadziei.